O, witam wszystkich na niedzielnej akcji. Oczywiście zbierania złomu. <coughs> No i zobaczymy, czy coś posypało puszkami. Dawno mnie nie było. Wiadomo, święta, nie święta. Trochę też tam pogoda i inne takie tam rzeczy, że nie było kiedy się wybrać. Mamy już fanta, w sumie to drugiego. O, takie fajne, jakie fajne fanciki. Ten już jest gotowy. Ach. Pogoda nawet w miarę fajna, to można się dotlenić. Troszkę pospacerując i pozbierać troszeczkę złomiku. Oj, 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 czyżby tych śmieci tu przybyło? No jest fajnie. Troszkę mnie nie było, także będzie co zbierać chyba. Dobra, zobaczymy się za chwilkę. Jeszcze taką beczkę znalazłem. <laughs> Stalową. Fajnie. I znowu takie nieduże gniazdo. Yeah. Dzisiaj to mi się jakieś tria trafiają. O, takie. No i tak, lecimy sobie do przodu. Siateczka się zapełnia. Uff, jest dobrze. <clears throat> O, a to co? Oliwa się komuś wylała, czy co? Dobra. Odezwę się za chwilkę. Troszkę się zmęczyłem, tradycyjnie. Co tu mamy? Nie mamy tu nic. Oprócz zanieczyszczeń. Dobra. A, jest coś, poczekajcie. Dojdziemy tutaj. Mamy co? Znowu będzie trio? No nie. Dobra. Łatkę mam.
A to pudełko to tu leżało. Tu. Czy tam troszkę dalej. A tu jest taki parking. Pewno tu zajechała. No ja myślę, że kobieta, bo Rossmann to chyba bardziej kobiety w większości korzystają niż mężczyźni. Nie wiem, tak mi się wydaje. Tu stanęła, otworzyła. Jest tam ulica tego. Pasowało podjechać i rzucić za płot i napisać kartkę, że śmieci to się wyrzuca do kontenerów na śmieci. A to jeszcze tekturka, to tekturkę można wykorzystać. Ale ja sobie to pudełeczko wezmę i przyda mi się, bo jak tam czasem sprzedaję coś przez internet, to wykorzystam to, ale no taka nauczka by się przydała, albo te wszystkie śmieci pozbierać i tam za płot, bo może to też są jej, czy jego, no nie wiem. To wyzbierać i rzucić tam za płot z pozdrowieniami od świętego Mikołaja. <laughs> Dobra, widzimy się za chwilę. O kurde. Puszka pełna żuków. Może się jakieś uratują. O. Mnie to tak zastanawia, jaką trzeba być ułomnością, <laughs> żeby wyrzucić zanieczyszczenie gdziekolwiek, no, ze swoim adresem zamieszkania. Tu jest ułomność hard level. <laughs> Hard level. Poczekajcie, bo tu coś mam fajnego. O, proszę. Kurde. To jest pełna masa makowa. No następny jakiś ułomny wyrzucił ten. O, patrzcie, tu są znowu zdrapki jakieś. Ja chyba mu nie udało się wygrać. I z tego wszystkiego wziął i wyrzucił masę makową. Zaraz otworzymy. No, opróżnię tą puszkę. Dobra. O kurde, to jest stalowa, twarda. No, żeby mi na ryjace nie wybuchło z tego. Uuu, nie otworzymy. No dobra. Wezmę to całe. U, jakie ciężkie. Jakie ciężkie.
Co my tu jeszcze mamy? Zobaczmy. Tu co jest? Jakaś puszka. Kurde, pełna żuków. O ja cię solę, co tu jest? Jakiś monitor. Kurde, ale to jest stalowe. Ja pierdzielę. O kurde. Dobra, ja się odezwę za chwilę. A tu co jest? A pierdzielę. Jeszcze tu zerknę. <clears throat> Jeszcze zerknę, co tu ciekawego. Kurde, komputer. Ja cię kręcę. Zobaczcie, co tu jest. Ja cię kręcę. Biorę. Ja cię kręcę. Taka niespodzianka była w lesie. Już podeptane. Jeszcze ten kijek złamał. A więc tak, moi drodzy, zobaczcie. To są dzisiejsze znaleziska. Komputer, jakaś część wieży. Jeszcze na kasety. O, nawet kaseta jest. O kurde. Ale jaja. No i poważymy sobie to zaraz jakoś. Postaram się to poważyć. No więc tak, zważymy sobie. Postaram się zważyć. Postaram się zważyć. No nie wiem, czy mi się uda. Jedną ręką to wiecie. Zawsze mamlę. Mamlę zawsze sytuację. O, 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 o.
Kilo 30. Wiadomo, że tutaj była gdzieś puszka, nie? Stalowa. Ja to razem wszystko. I z tym makowcem zważę. Stalowe, z aluminium. To tam już nie będę się tutaj bawił. Widzicie, jak jakiś... Och. I tu mamy 2 kilo 160. A, fajny wynik. Jeszcze zobaczymy. Poczekajcie, przejdę tu. To też trochę waży. Och. Ładny wynik. Prawie 5 kilo. Prawie 5 kilo. Monitora nie ważę, bo tam jest grube, ciężkie szkło, to nie ma sensu. Tu jest plastik, jakaś płytka. Także jest zabawy. Fajnie. To co, tu 5? No, prawie 10 kilo złomu, kurde. Fajnie. Pozdrawiam serdecznie. A tu zobaczcie, co w rowie znalazłem. Jest adresik. Tylko tu rozwalone. No proszę. Wzięła sobie i jeb do rowa.